Witam Państwa serdecznie dzisiaj w miejscu, gdzie się znajdujemy, w Zakładzie Karnym w Głubczycach. Dzisiaj spotykamy się nieprzypadkowo z uwagi na to, że jutro obchodzimy centralne obchody służby więziennej w obecności pana prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudy. Służba więzienna to formacja mundurowa apolityczna, podzielona na 15 okręgów. Służy w niej 30 tysięcy funkcjonariuszy. W samym okręgu opolskim służy około 1600 funkcjonariuszy. W tutejszej jednostce zatrudnionych jest 95 funkcjonariuszy i 6 pracowników cywilnych. Największym działem jest dział ochrony, który jest odpowiedzialny za bezpieczeństwo i ochronę jednostki. I nie zapominajmy, że służba więzienna jest trzecia co do wielkości służbą dbającą o bezpieczeństwo wewnętrzne kraju. Na co dzień spotykamy się z bardzo trudnymi sprawami. Nasza praca jest bardzo stresująca, bardzo trudna i ciężka, ale nie przeszkadza nam to w realizowaniu najwyższego celu kary pozbawienia wolności, jakim jest to, żeby naprawić osoby pozbawione wolności, aby już nie powróciły więcej do przestępstwa. Robimy to w wielaki sposób. Najczęściej są to bardzo przygotowane oddziaływania wychowawcze, edukacyjne, psychologiczne, kulturalno-światowe i sportowe. Szereg programów resocjalizacyjnych, socjalizacyjnych przygotowuje nas do tego, żebyśmy ten cel wykorzystali w 100%. Niestety spotykamy się tutaj z ludźmi, którzy są pozbawieni wolności, często bardzo zdemoralizowani, którzy popełnili wcześniej najcięższe przestępstwa, ale nasza kadra jest przeszkolona, wykształcona, nowoczesna. Podchodzimy do sprawy bardzo humanitarnie i wykonujemy swoje zadania tak, jak nas do tego służba przygotowała.
Moja praca polega w głównej mierze na kontakcie, bezpośrednim kontakcie z osadzonymi. I jest to kontakt zarówno indywidualny, jak i w takiej formie grupowej, czyli zajęć prowadzonych dla osadzonych. W kontakcie indywidualnym realizuje się przede wszystkim oddziaływania z zakresu pomocy psychologicznej, oddziaływań psychokorekcyjnych, przygotowania do podjęcia terapii w warunkach zakładu karnego, a także badania psychologiczne wobec osadzonych, którzy wykazują pewne deficyty w funkcjonowaniu emocjonalnym czy takim społecznym.
Należy zwrócić uwagę, że nasza populacja, populacja osadzonych, osób umieszczonych w zakładzie karnym jest dosyć specyficzna, ponieważ w tym miejscu mamy do czynienia z dosyć dużym natężeniem zarówno zaburzeń osobowości, zaburzeń psychicznych, deficytów intelektualnych. I tak jak sobie pomyślę o sytuacji pozbawienia wolności, już sama ta sytuacja powoduje u naszych podopiecznych ogromną frustrację. I z tą frustracją my jako funkcjonariusze, zwłaszcza funkcjonariusze pracujący w tak zwanym pierwszym kontakcie, czyli oddziałowi, wychowawcy, psychologowie, musimy się mierzyć na co dzień. Mamy szereg procedur, zwłaszcza w stosunku do osób, które zagrożone są na przykład podjęciem próby samobójczej, więc jeśli miałabym zwracać uwagę na przykład na trudy naszej pracy, to pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to odpowiedzialność za cudze życie, za ludzkie życie, prawda? Bo jakby w gestii tutaj wychowawców, w gestii psychologów, ale i także oddziałowych leży, tak kolokwialnie mówiąc, wyłapywanie czynników ryzyka predestynujących takie osoby, osoby pozbawione wolności do podejmowania zachowań autoagresywnych. W dalszej części tego postępowania jakby musimy określić, jakie oddziaływania w stosunku do tych osób będą skuteczne i zaproponować im takie rozwiązania, takie zachowania, dzięki którym w sytuacji jakiejś silnej frustracji czy przeżywanych silnych emocji będą sięgały po zachowania takie akceptowane społecznie, a nie uciekały się do autoagresji.